Dzieci. Rzeczy. Życie.
Jerzy nie wierzy, że na wieży jest dużo jeży.
Wiesz,
2.
Czy trzy cytrzy.
Chętnie. Dziękuję za zaproszenie. W końcu jest wiosna i śnieg. Już wiem, że kwiecień w Polsce to nie tylko coraz cieplejszy dzień. Czasem pada, czasem wiatr, a czasem śnieg. Dzisiaj zapraszam do oglądania moich zmagań z językiem polskim. Cześć, jestem Ai. Teraz uczę się języka polskiego. Po raz pierwszy uczyłam się języka polskiego około 3-4 lata temu. Nie wiedziałam jeszcze nawet, jak się przywitać. Jak tylko przyjechałam do Polski, zapisałam się do szkoły językowej. Moi koledzy z klasy byli z Portugalii, Wenezueli i Argentyny. Moje pierwsze pytanie brzmiało: what is ananas? Ale zanim nauczycielka odpowiedziała, wszyscy jednogłośnie powiedzieli mi: It's pineapple. Tak, w ojczystym języku wszystkich moich kolegów z klasy ananas brzmiał ananas. W tym momencie pomyślałam, o, będę musiała jeszcze nad tym popracować. A jeśli chodzi o rodzaj gramatyczny w języku polskim, to moim kolegom z klasy wydawało się to łatwe. Tylko ja potrzebowałam trochę czasu, żeby zrozumieć tę koncepcję. Teraz spróbuję szybkiego słowa. Król Karol kupił królowej Karolinie korale korony koralowego. Nasza pani, proszę pani, proszę panią, aby pani pożyczyła naszej pani prezent. O, to w porządku. Michał małpkę miał, którą mu ją Paweł dał. Małpka Michała gryzła, skakała i za kudły targała. Duży żuczek z żółtym brzuchem. Ajajajaj. Duży żuczek z żółtym brzuchem żwawo z życiem brzuchem.
Moim zdaniem w języku polskim występują różne trudności. Na przykład rozumiem, że spodnie i okulary są w liczbie mnogiej, ale plecy i drzwi też nie są w liczbie pojedynczej. Dziwne jest też dla mnie to, że słowo rzecz jest rzeczownikiem rodzaju żeńskiego. Inna sprawa, że niektóre czasowniki, na przykład słuchać i szukać, nie łączą się z biernikiem, ale z dopełniaczem. Słucham muzyki, szukam telefonu. Inną bardzo trudną rzeczą jest to, że rzeczowniki mogą się odmieniać w zależności od liczby, na przykład 2 pudełka i 5 pudełek. 1 kilogram, 2, 3, 4 kilogramy, 5, 6 kilogramów, pół kilograma. Ojej, tragedia. Jest tego więcej. W języku japońskim są rzeczy, które można wyrazić za pomocą jednego czasownika. Ale język polski jest o tyle trudny, że trzeba użyć na przykład wiedzieć, znać i umieć. Nie wiem, gdzie jestem, nie znam polskiego, nie umiem mówić po polsku. Dlaczego jest tak wiele czasowników dla iść?
Iść, pójść, chodzić, jechać, pojechać, jeździć, lecieć, latać, coś tam, coś tam.
Japoński ma tylko jeden, tak jak angielski. Ikimasu. Ikimasu. A słowa oznaczające pozycje są również bardzo skomplikowane. Na przykład na, w, przy, po. Po nich jest miejscownik, ale obok, koło, na wprost i wzdłuż po nich jest dopełniacz i przed, za, pod, nad, między po nich jest narzędnik. Czy wiesz? Język polski czasami nie jest wymawiany zgodnie z alfabetem.
4,
Bluzka, kuska, Zuzka.
Bluzka, kuska, Zuzka.
5,
Gryźć, wieść, wynaleźć.
Gryźć, wieść, wynaleźć.
6,
Krzak, krzesła, przesłać.
7,
Krzesłać.
Posadzka, zasadzka.
Posadzka, zasadzka.
8.
Chodźcie, jedźcie, siedźcie.
Chodźcie, jedźcie i siedźcie.
Teraz, kiedy trochę się nad tym zastanowiłam, jest wiele rzeczy nie mogą być dla mnie trudniejsze, kiedy będę się więcej uczyć w przyszłości. Wtedy podzielę się nimi z wami jeszcze raz.
Gnieździe.
H.
Gnieździe,
Odjeżdża.
odjeździe. Jeszcze raz.
Rozdział 42. W Szczebrzeszynie. Część pierwsza.
1,
Jerzy nie wierzy, że na wieży jest dużo jeży.
2,
Czy trzy cytrzystki grają na cytrze?
3.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. 3,
Bal, bar.
Bal, bar.
4.
Rampa, lampa.
Rampa, lampa. Kupiłam tę książkę dawno temu, ale nigdy nie przeczytałam. Dlaczego? Bo jestem leniwa. Uwielbiam spać. Mój najlepszy rekord tej zimy to jedzenie tylko połowy banana i spanie przez cały pozostały czas. W sumie około 20 godzin. Kupiłam też tę książeczkę dla dzieci w Biedronce. Jest w niej wiele małych historyjek, a każda historia ma inną wymowę alfabetu do ćwiczenia. Teraz ćwiczę, jak odpowiadać, gdy ktoś mnie zaprasza. Chętnie. Dziękuję za zaproszenie. Przepraszam, ale dziś nie mogę. Jasne. Niestety nie mam czasu. Dlaczego nie? Dzięki, ale nie mogę. Świetny pomysł. 저는 사실 한국어도 좀 할 수 있는데 그 이유는 한국어랑 일본어는 너무너무 비슷합니까. 근데 폴란드어와 難しい. To nagła zmiana tematu, ale mam pytanie do Was, Polaków. Czy choinki nie mogą rosnąć w pomieszczeniach zamkniętych? To drzewko jeszcze jakiś czas temu było zdrowe, było nawet mnóstwo nowych liści, ale stopniowo zmienia kolor na ciemnozielony i traci swoją energię. Wiele liści również odpada. Ten dom nie ma balkonu.
Czy muszę się już z nim pożegnać? Przy okazji wstyd się przegnać, ale nie wiedziałam, że choinki to prawdziwe drzewa, więc kiedy po pierwszy raz przyjechałam do Polski i zobaczyłam wielką choinkę rosnącą na osiedlu, byłam bardzo zaskoczona. Jeszcze bardziej zdziwił mnie widok sklepów z choinkami otwartych tymczasowo w okresie świątecznym. W Japonii w okresie świątecznym sprzedaje się małe sztuczne choinki. Potem na ulicach dekoruje się duże sztuczne choinki. Ale czy to dlatego, że jestem z Osaki? Nigdy nie widziałam prawdziwej, więc myślałam, że to drzewo, które nie istnieje. Dla was to może być niewiarygodne. Żegnam was, już wiem, nie zostawię ściskich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. I pytać tylko mam od lat, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się.